Samsung A trzydzieści pięć, czyli jeden z pięciu, jeśli dobrze liczę, nowych modeli serii A. No i cóż, ponownie będziemy łamać sobie głowy nad tym, co się zmieniło, co się nie zmieniło, czy warto go kupować, czy może lepiej dopłacić do wyższego modelu, a może w ogóle lepiej pomyśleć nad zmianą marki. To wszystko spróbujemy wspólnie, e, rozstrzygnąć. Hey ho, let's go! Powiem Wam, jaka jest moja wizja idealnej oferty Samsunga i jestem ciekaw, co Wy na to powiecie, bo ja to widzę tak. Mamy trzy modele serii A, z czego dwa reprezentują dokładnie takie same parametry, ale różnią się wyłącznie rozmiarem ekranu, więc mamy fajnego, kompaktowego średniaka, wiem, sam nie wierzę, że to mówię, i takiego samego, ale większego dla tych, którzy wolą większy ekran, a tym trzecim z kolei byłby model, który miałby absolutnie wszystko, czym byłby w stanie konkurować z resztą średniopółkowych telefonów. Taka w sumie analogia do serii S, gdzie występuje dokładnie taka sama zależność. Do tego wywalamy z oferty takie zgniłe kompromisy jak S dwadzieścia trzy F E, dorzucamy dwuletni cykl wydawniczy telefonów i świat staje się piękniejszy. Dobrze gadam? Tymczasem większość potencjalnych nabywców będzie jak zwykle zdezorientowana i albo kupi to, co aktualnie podsunie mu sprzedawca, albo zada sobie odrobinę trudu i dołączy na przykład do naszej dyskusji, by w ten sposób dojść do ładu z tym, co właściwie w jego wypadku należałoby kupić. No więc czym tym razem uraczy nas Samsung i jak potraktować model A trzydzieści pięć w tym całym, w tej całej konstelacji? Zacznę od komplementu i nie, to nie jest materiał sponsorowany, ale w minionym roku wyszedł model A pięćdziesiąt cztery, który w ogólnym ujęciu uważam za udaną kontynuację i przypomnijmy, że ten telefon debiutował z kwotą dwa tysiące czterysta złotych. Mija rok i dostajemy kolejny model plasujący się o oczko niżej w hierarchii serii A i tenże model, czyli A trzydzieści pięć, bardzo zbliżył się specyfikacją i wykonaniem do A pięćdziesiąt cztery i na start kosztuje tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych. Już model A pięćdziesiąt pięć zamanifestował, że Samsung w tym roku podnosi jakość wykonania tańszych modeli i że wzornictwo flagowca nie musi być zarezerwowane wyłącznie dla flagowca. Okej, nadal nie uświadczymy tutaj urządzenia z sześciocalowym ekranem, e, i cienkimi, symetrycznymi ramkami, ale i tak jest lepiej niż kiedykolwiek, bo kiedy A pięćdziesiąt pięć awansował, otrzymując, y, aluminiową ramkę, tak A trzydzieści pięć otrzymał szklane plecki oraz oczko frontowej kamery zamiast charakterystycznej łezki. I choć tutejsze ramki to wciąż tworzywo sztuczne, to i tak całość wywołuje wrażenie, jakbyśmy obcowali z dużo droższym telefonem, szczególnie że mamy tutaj ponownie nawiązanie stylistyczne do serii S. To jest zmiana, którą należy odnotować, bo łatwo zapomnieć, że na przykład model A pięćdziesiąt dwa, do którego zresztą mam wielki sentyment i uznanie, ale gdybyśmy dzisiaj wzięli w dłonie oba te telefony, to ja byłbym gotów uznać, że mam przed sobą A pięćdziesiąt dwa i jakąś nową eskę. Właściwie jedynym akcentem przypominającym o budżetowych korzeniach tego telefonu są dwie wersje kolorystyczne, które posiadają taki opalizujący efekt, kiedy obudowa odbija światło, ale za to wersja czarna i niebieska tego nie mają. Naturalnie znajdziemy tutaj hybrydową tackę SIM z możliwością użycia karty microSD. Podtrzymuję swoje zdanie w kwestii wyspy na przyciski. Nie jestem fanem tego akcentu stylistycznego, ale rozumiem, że niektórym może się to podobać i odnajdują w tym także wymiar praktyczny, jeśli chodzi o łatwiejsze nawigowanie po przyciskach. Ogólnie jeśli ktoś liczył na emocje związane ze zmianą stylistyki, no to raczej w tym wypadku poczuje zawód, ale takie teraz czasy. Marki chcą unifikować wygląd swoich smartfonów, chcą być łatwo rozpoznawalne, a tego Samsungowi z pewnością nie można odmówić. W kwestii ekranu dostajemy tutaj praktycznie to samo, co w ubiegłym roku, z tą tylko różnicą, że tym razem ekran chroni nowsza technologia szkła, czyli w tym wypadku Gorilla Glass Victus Plus, oraz mamy tutaj pełnoprawne Always on Display. Sam ekran zaś to ponownie ta sama przekątna sześć przecinek sześć cala, ten sam Super AMOLED, adaptacyjne odświeżanie sto dwadzieścia herców, czyli taki, nazwałbym to pakiet minimum, by cieszyć się aktualnie treściami w tym telefonie. Gdyby to ode mnie zależało, to ja bym jeszcze dorzucił tutaj na zachętę H D R dziesięć plus. Urządzenie posiada hybrydowy system głośników stereo, w którym słuchawka działa również jako drugi głośnik i jak się można domyślać, jest ona wyraźnie cichsza, ale jest za to skierowana do przodu i ogólnie daje zadowalającą jakość dźwięku. Ponownie znajdziemy tutaj dobry, sprawdzony optyczny czytnik linii papilarnych oraz ten sam silnik haptyczny, który spełnia swoje zadanie, ale na pewno nie dostarcza on najlepszych wrażeń, jeśli chodzi o informację zwrotną od interfejsu. A skoro o nim mowa, to tutaj trzeba zaznaczyć, że system działa płynnie. Animacje nie klatkują, reakcja na dotyk jest natychmiastowa, a wszystko to za sprawą tego, że mamy tutaj dokładnie ten sam zestaw podzespołów, jaki znajdziemy w modelu A pięćdziesiąt cztery. A zatem główna jednostka to Exynos tysiąc trzysta osiemdziesiąt, natomiast moja wersja bazowa A trzydzieści pięć to sześć gigabajtów pamięci RAM, podczas gdy w A pięćdziesiąt cztery startowaliśmy z ośmioma gigabajtami pamięci operacyjnej, no i to w praktyce oznacza na pewno nie najlepszą, ale wystarczającą wydajność w swojej klasie. Obudowa telefonu nie ma tendencji do nagrzewania się i miejmy nadzieję, że witalność tego procesora utrzyma się przez kolejne lata jego użytkowania. Do dyspozycji mamy tutaj U F S dwa jeden, więc szkoda, że nie pokuszono się o nowszy standard pamięci, który pozwoliłby chociażby na dodatkowe oszczędności w pobieraniu energii. Układ ten oferuje łączność pięć G i nowoczesne funkcje łączności takie jak Bluetooth pięć trzy czy dwuzakresowe Wi-Fi sześć. Startujemy tutaj z Androidem czternaście i One U I wersji sześć jeden. Według zapewnień producenta zarówno model A trzydzieści pięć, jak i A pięćdziesiąt pięć otrzymają nowe wersje Androida przez kolejne cztery lata. Do tego otrzymujemy pięć lat poprawek zabezpieczeń, no i to również ważna przewaga tego modelu nad tymi tańszymi, jak choćby A piętnaście. Bez problemu odtworzyłem tutaj Zawartość Samsunga S dwadzieścia cztery Ultra, którego mam ustawionego pod siebie i praktycznie wszystko tutaj działa, poza oczywiście funkcjami Galaxy A I. No i nie skorzystamy tutaj z usługi Samsung DeX, ale ogólnie Galaxy A trzydzieści pięć otrzymuje niemal kompletną wersję One U I sześć jeden. Jeśli chodzi o baterię, to zaskoczeń wielkich nie ma. Tradycyjnie dostajemy akumulator o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin i dwadzieścia pięć watów mocy ładowania, oczywiście bez indukcji. Przywrócenie telefonu do życia i okolic stu procent może zająć nam około dziewięćdziesięciu minut, a trzydzieści pięć spokojnie przetrwa nawet dzień intensywnego użytkowania. Przy moim korzystaniu wychodziło średnio półtora dnia, więc jest to wynik jak najbardziej zadowalający. Jeśli chodzi o aparaty, to tutaj w zasadzie różnica jest taka, że główna jednostka bazuje na odrobinie większej fizycznie matrycy, ale legitymuje się nie czterdziestoma ośmioma, a pięćdziesięcioma megapikselami, więc finalnie da nam to bardzo zbliżone zagęszczenie, no i jak sądzę, nie będzie to miało istotny wpływ na lepszą efektywność pojedynczego piksela. Innymi słowy, otrzymujemy bardzo poprawną jednostkę, która wykaże się wystarczającą elastycznością do codziennych zastosowań, również kiedy będziemy korzystać z dwukrotnego czy nawet trzykrotnego zbliżenia cyfrowego. Mniejsze zdolności będzie naturalnie przejawiać szeroki kąt, który z dala od dziennego światła będzie radzić sobie coraz gorzej. Aparat do zdjęć makro z grzeczności przemilczę. Jeśli chodzi o filmowanie, to tutaj mamy dokładnie te same parametry co u poprzednika, ale tym razem otrzymujemy dodatkowo elektroniczną stabilizację obrazu, co zawsze będzie grać na korzyść płynniejszych ujęć. Do podstawowych zastosowań w zupełności to wystarczy. Czy warto zastanawiać się nad zakupem tego telefonu? No tutaj odpowiedź jak zawsze nie może być jednoznaczna, bo w tej kwocie, czyli aktualnie tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych, mamy na radarze takie marki jak Nothing, Motorola, Poco, Xiaomi czy choćby OnePlus. No i kiedy porównamy je z Samsungiem A trzydzieści pięć, to wyjdzie nam, że w podobnej kwocie możemy liczyć na przykład na szybsze ładowanie czy szybszy procesor. Z drugiej jednak strony A trzydzieści pięć broni się jakością wykonania, czy choćby zdecydowanie popularniejszą nakładką na Androida, która sama w sobie potrafi mocno determinować wybór właśnie tego telefonu. Poza tym nie każdy potrzebuje mieć lepszy procesor w benchmarkach, a również nie będzie dla każdego super ważne szybkie ładowanie, chociaż te dwadzieścia pięć watów na pewno nie jest tutaj powodem do dumy. A więc wniosek jest dokładnie taki sam jak w przypadku tegorocznego A pięćdziesiąt pięć. Kiedy ocenimy A trzydzieści pięć z perspektywy samego Samsunga, to jednak jest to taki kompletny pakiet tego producenta, wprawdzie nieznacznie ulepszony względem poprzednika, co wyklucza go jako godnego zakupu następcę, ale jako ten, nazwijmy to średni średniak Samsunga, daje więcej niż kiedykolwiek i właściciele kilkuletnich Samsungów serii A czy M mogą się nim zainteresować, bo to takie w sumie na dzisiaj Najtańsze wejście, by możliwie jak najbardziej poobcować z tym, co oferuje Samsung i jego nakładka niemal w całości dająca to, co mamy w serii S. Z perspektywy całego rynku A trzydzieści pięć ma z kolei sporą konkurencję, wiele modeli innych producentów deklasuje go konkretnymi parametrami, ale znowu nie każdy chce korzystać z M I U I czy na przykład ColorOS-a. Gdybyście jednak byli otwarci na inne nakładki, to na przykład Xiaomi Redmi Note trzynaście Pro byłby pod wieloma względami lepszą alternatywą dla A pięćdziesiąt trzy, albo choćby taki Nothing Phone dwa A, chociaż tutaj mam wrażenie, że musielibyśmy jednak pójść na pewne kompromisy. Tym, którzy zechcą pozostać wierni Samsungowi, poleciłbym zwrócić uwagę także na ubiegłoroczny model A pięćdziesiąt cztery, który obecnie można kupić za tysiąc osiemset złotych, więc jest to różnica stu pięćdziesięciu złotych względem A pięćdziesiąt trzy. A za te sto pięćdziesiąt złotych zyskacie dodatkowo odrobinę mniejszy telefon, co ja akurat poczytuję jako zaletę. Do tego macie H D R dziesięć plus, osiem gigabajtów ramu zamiast sześciu w podstawie. Do tego wyższy standard pamięci, większą matrycę w aparacie głównym przy tej samej ilości megapikseli, co powinno przełożyć się na lepszą jakość zdjęć. Niewykluczone, że również jednostka szerokokątna byłaby odczuwalnie lepsza. No i do tego trzydzieści dwa megapiksele we frontowej kamerze. Właściwie tracicie tutaj tylko na jednym roku wsparcia systemowego. To tyle z mojej strony. Dajcie znać, co sądzicie o nowej linii serii A i jak Wy widzielibyście idealną ofertę Samsunga. Jestem ciekaw Waszych opinii, no i czekam na wrażenia tych, którzy mają już A trzydzieści pięć i chcieliby podzielić się swoimi wrażeniami. Tymczasem dziękuję za Wasz czas i uwagę. Widzimy się już wkrótce. Papatki.